To wszystko, co się od paru lat w tej polityce dzieje, to mnie w, w ogóle przeraża. Nie ma partii takiej, jak jest obecnie Nowa Prawica, która może temu zapobiec. I te wszystkie słowa pana prezesa Mikke i, i naszego koła są za tym, żeby to próbować to wszystko u nas zmienić. I to jest właśnie przyczyną tego, że chcę wstąpić do tej partii.
A partie rządzące w tej chwili?
Nie widzę żadnej w tej chwili partii, która by mnie interesowała. Tak wcześniej głosowałem tam na jakieś partie, które między innymi PiS, które dzisiaj nie spełniły moich życzeń, to jest wiele lat do tyłu. Platforma Obywatelska tak samo. Nie jest partią, która żywi jakiekolwiek nadzieje w moim życiu. Także na tę partię już nigdy nie będę głosował.
A S L D chyba nawet nie wypada pytać.
S L D też nie jest partią moich marzeń. Nie będę. Jedyna partia jeszcze, która mnie interesuje, to jest właśnie Nowa Prawica.
Dziękuję.